Dzięki.
Daję, chcesz taką kos? Chcesz taką A W P?
Ej, a ja mam chorą córkę.
Temu. O, to nie, to, to by się bardziej należy.
Kurwa. sto lat ja. Dzięki, dzięki.
O man.
John Wick, ty kurwo jebana.
Skończyłem dwadzieścia lat. Mam dwadzieścia lat! PogChamp! Ty, Magdalena Maria Monika. Ty, jak ja cię pamiętam jeszcze z tego. Z Minecrafta.
Minecrafta na obcasach.
Bez kitu, Minecraft na...
Tak, o, od buta?
O kurwa, to fake. A już myślałem. Chodź, kurwaki. Chodź!
Pierdolę. Plecy.
Plecy! Sojrek prawa, kurwa! Chroń to, kurwa! Ostatni tutaj! Po prawej! Prychyłem paka!
Nie to!
Zdążysz.
Dzięki za info, Marcin.
Spoko, ziom.
Ja to nie wiedziałem, co się dzieje.
Dobra, ja plantuję tutaj pakę. Ja go zabiję. Mówiłem?
A, jest Marcin.
Ale przycelowany hedzik. A, pa, kostkę, kurwa, biedaku jebany. <laughs>
A.
Go.
To jest mięso armatne.
Kostka, kurwa.
Żuraw.
No to go.
Spróbuję zabić na midzie.
To to czekaj, daj się wychylę.
Żuraw go pierwszy.
No to jest czysto.
Okej. Kładę pakę.
Od respa, od respa.
Kop.
Kurwa.
No co?
Uhuhu.
No nie.
Poka kostkę.
Leży.
Teraz zostawcie kogoś, ostatni mój ok.
Ostatni
Zostaw, zostaw. Znów skopa pobiorę. Pa.
Ten splantowali. Marcin, następnej ci kupię.
Kurwa, jak dwie mrówki wylatują. Kurwa.
Coveruję cię, Marcin.
Dobra,
nice. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dasz radę.
Zostaw mi go. Kurwa! Na chuj podszedł.
Jak się wyjebałeś?
<laughs> Potrzebowałem tylko dwadzieścia jeden strzał. Dobra. Bujaka, idę po fraga na midzie. Zjebałeś się, Mofoski?
Ja nie.
Chociaż w Warszawie?
Elo.
Gali.
Ty, to ja ci dam wszystkie skórki, jakie mam teraz.
Dwóch na A jest, jeden na C T, jeden B S.
Rushujemy ich, nie plantujemy, tak?
O kurwa. Dobra, ja sobie przyceluję tutaj w głowę, ty.
Ten xayoo to jakiś bóg.
No kurwa, szmato jebana. Tam wabik nam idzie.
I need help on middle.
O.
Nice, Marcin. Cztery.
Dywany czyste całkowicie.
Ale bomba jest on mid.
Idę im na plecy.
No kurwa, ej.
Ej, short.
Jakaś małpa wjechała. No nie, jak? O, co, przeglądarka mi się włączyła.
Okno, okno short.
Nie, Sauvignon Blanc.
To, to, to ta sama półka.
<laughs>
Dwuletnie wino.
Yy, nie, nie wychylaj się. <laughs> Ja pierdolę.
Był tam, po prawej. Side.
Kurwa. On tam był?
No kurwa, jak wy się wyjebaliście, noby pierdolone. <laughs> No kurwa, no staram się wygrać. Otwieram fragi, kurwa.
Ty, ja jestem pod mapą.
Kurwa, D. Jak nie wiesz,
Wyjebmy żurawia, kurwa, bo z botem będzie łatwiej.
jeden siedemnaście, porażka już.
Żurawy gorszy ode mnie.
Aki ma dziesięć fragów.
Mam famasa.
Ty, ale tak szybko, panowie, bo tak tutaj need your backup.
Spokojnie, cierpliwszy wygra.
Co to za dziwny smak?
Kurwa! A!
Dawaj mnie na nexta, to wam pokażę.
Wszyscy A, wszyscy A.
Do siedemnastu X D.
Ja pierdolę. Klikacie na chwilę na rzadki przedmiot specjalny tutaj, pyk. Musicie go kliknąć i przeciągamy go do skrzynki. Pyk. Tak? On już jest w skrzynce w tym momencie. Teraz klikamy klucz i tutaj na kłódkę. I teraz użyj klucza. Włączam kamerkę, żeby była fajna reakcja, jak będzie kosa. O, Ricochet aug! Nie, bo tak blisko. Kurwa. Ty będziesz smokował?
Nie.
Ja smokuję.
<laughs> Pierwszy raz się zapytał. Co za typek.
Masz, proszę cię bardzo. Teraz czujesz jak profesjonalista? Oh, sorry, he's watching me and oh, Flawless is not looking good this time. He dead it from bullets from Soirek and Soirek double kill, please P K W P for me. Oh, this skin looks sick.
Hiper bestia.
O.
Tam, w drugą stronę. A.
Rękawiczki, bo na palca mam odciski jebak gabę na grubasa jebanego otwieraj drzwi skrzynię.
Jebać, kurwa,
Będzie kosa i Steam Friend G G hat spam kosa.
Patrz, widzieliście.
Marcin, ja idę, żeby cię bronić na blisko.
Paka, paka, no spierdalaj! Ale co?
Nie.
Ale ja wejdę drabiną na ten, przez drzwiczki tutaj.
Dobra, ja wchodzę pierwszy, ja wchodzę pierwszy.
Ej, weszliście już?
Tak.
Tak.
Dobra, to go, go, go. Ja wchodzę, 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 B. Nigdy nie miałem lepszego brzucha.
No to wcipnij się, jeżeli mi się włączyło. No weź sobie, Izak, weź coś im powiedz, jak jesteś moim przyjacielem, bo przecież tak być nie może, no. Dziękujemy.
No tak. Maluch odpalony.
Patryk nie
Outside dead.
One. Is Juli. Almost
Kurwa!
A, Paweł.
Siema, Scotty. Dobrze wszystko. W golfa? Może później zagramy? Nie wiem.
Co ty robisz? O ty!
Wiem, że to straszne.
Co?
Ale ciężko jest nie patrzeć, kiedy po prostu wszystkie światła są zgaszone, a tutaj siedzi pan przy, przy komputerze i pracuje. Uważam, że rolety to naprawdę cudowne urządzenie.
A!
No więc y, mój sąsiad pracuje do bardzo późna. Podejrzewam, że jak wrócę do domku, to dalej będzie pracował. No.
Wiem, gdzie mieszkasz.
Telewizji.
To ty mi laserem świecisz po oknach!
Tylko że...
Kafla, żeby telewizor kupić. Załóż
O, Dawid, jeszcze jednego.
Dobra, ale po lewej był. Nice.
No kurwa!
No kurwa, no, on mnie zabił.
Jesteś dupy, nie możesz mi oddać! O nie! Link jak coś i ci później to...
Jeden mid jest.
Środek coś?
Jeden gala, jeden pod galą.
Poskanowany.
Jeden gala, jeden pod galą.
Poskanowany.
A kurde. A to już masz jakieś flesze?
<clears throat> Nie mam nic, mam zero H P i zważyłem.
A to lipa.
A nie masz też Spróbujmy, spróbujmy.
nie. Odbije. Nie mam nic. Odbijamy, nie?
Spróbujmy.
Dobra.
Ja na prefire wchodzę.
Nice. Ja mało. Nice.
Bramę podchodzi. Bramę podchodzi.
Ode mnie dziesięć dostał.
O kurde.
Ależ ci dał strzała.
Tam. Nic, co mówię. O ty psie. trzydzieści ma.
Gala podchodzi. Palma jest. I resp.
To...
Przed anarchią. Przed anarchią jest.
Na resp.
A! U! A! A! O kurwa, zahaczyłem. A!